Witajcie, jestem Bogusiasty i dzisiaj w kolejnym odcinku pokażę wam, jak wykonać zadanie, które brzmi zbierz bomboniki z przyjemnego parku zielonych żywopłotów lub też sklepowej sadyby. Pokażę wam dokładne lokacje na zielonych żywopłotach i jedną lokację wam dokładnie omówię z przyjemnego parku, ale tam nie pokażę jej tak na materiale, tylko po prostu omówię. Więc pierwsza bombonierka znajduje się na ławce tutaj dokładnie, na tej ławce, nawet stąd ją widać, takie czerwone na ławce, to jest ta bombonierka, a druga znajduje się tutaj w tym domku, tu widzicie na mapie, tutaj w domku, tu na stole, proszę bardzo, mamy, zbieramy. I póki nie zginąłem, bombonierka trzecia, bo trzeba zebrać trzy, znajduje się w tym domku na przyjemnym parku, na piętrze, przy albo na łóżku. Tu jeszcze macie książkę, jak nie zrobiliście tego zadania. Znajduje się przy albo na łóżku, na pierwszym piętrze. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeżeli tak, będzie mi miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, dajcie subskrypcję i napiszecie komentarz. Ja już tutaj lecę wam pokazać drugą bombonierkę. Ona znajduje się tutaj na tej ławce. Tu już wam pokazuję. O, widzicie, już ją widać. Zbieramy i mamy zebrane dwie bombonierki. No i mówię, i jeszcze są na sklepowej Sadybie, ale to dokładnie nie znam lokacji. I na przyjemnym parku jedna znajduje się dokładnie w tym domku, na pierwszym piętrze, w okolicach łóżka. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Trzymajcie się ciepło. Cześć!